Hejo, oglądacie Adam TV. W dzisiejszym odcinku Smok Lloyda.
Tak, dokładna nazwa tego zestawu to jest Mechaniczny Smok Zielonego Ninja.
Nieźle.
Aha. Zobaczcie, zestaw ma numer 70612 i od ilu on tam, Adaś, jest?
8 do 14 lat.
Tak, i czekaj, kogo my tam dostajemy? Widzę, że są 4 minifigurki.
Lloyd, Wu, Garmadon i kto to był?
To jest Charlie. Zdaje się, że on jest zły z armii rekinów. No i tutaj to zdjęcie wygląda w ten sposób.
Tak. I ta zieleń mi przypomina jakieś duchowe.
Z poprzednich sezonów Ninjago, nie?
Tak.
Odrobinkę, odrobinkę, tak. Oni są gdzieś tutaj na wieżowcu, bo jeśli nie wiecie, to ten smok normalnie sobie lata.
Tak, bo tu ma chyba gdzieś silniki.
Ma silniki, no nie ma skrzydeł. No dobra, a czekaj, od góry? Co my tam?
Od góry minifiksy.
To co zawsze, tak? I z tyłu?
I z tyłu tak. Mówiłem to przedtem, bo już oglądałem w ogóle te całe opakowania, to tutaj to jest, że ma silniki.
Aha, faktycznie. Co, jakaś taka większa scenka oczywiście, to co zawsze. Może ustawimy bardziej w ten sposób. I tak, Wu tutaj walczy z tym Charlim, gdzieś na środku.
Tak.
W ogóle zobacz, jak smok pożarł to ten wskaźnik laserowy.
Wskaźnik.
To ciekawe. No i
Tutaj fajna scenka, jakby tak się obtaczali i gadali.
tak, bo to ojciec z synem w końcu. Zobacz, Adaś, jak długi jest ten smok. 60 cm w porównaniu do Lloyda. Naprawdę straszliwie długi. Tutaj widać, że coś, jakieś te funkcje zabawowe, że możesz ogonkiem poruszać.
I tu jakieś na nogach, niby łapach, tak jakby, że strzela.
Chyba, że są tylko tyle, że... Aha, że strzela. Faktycznie, myślałem, że to chodzi o zgięcia. Na dole te silniki, co mówiłeś. No i tutaj jeszcze taka w lewym dolnym rogu taka malutka scenka.
Tak.
Okej, no to co? Otwieramy?
No jasne. Okej, tak wygląda ukończony zestaw. Z jednej strony smok, a z drugiej minifiksy.
Okej, opis zacznijmy od minifigurek. I tak, Adaś, pierwszy kto jest?
Lodzik.
Leloid. Oczywiście standardowe ubranko. Chyba tutaj nie ma co się skupiać na nim specjalnie.
Ogólnie jest taki sam, jak zawsze.
Taki jak zawsze. Niczym w tym zestawie, a szkoda, bo to w końcu jest jego pojazd. Można by się spodziewać czegoś lepszego.
Na przykład fryzurki.
Jakaś dodatkowa fryzurka albo coś. Tutaj niestety mamy tylko to i z taką bronią. To też chyba w Perle był dokładnie taka sama figurka.
Tak.
Chyba tak. Także Lloyda odstawiamy. Następnie jest Master Wu.
Mistrz Wu.
Tak o. Może zdejmę mu ten kapelusik. Kapelusz wygląda tak, bo akurat mu tu cień pada na twarz i nic nie widać. Dostaje standardową tą laskę taką.
Fajna broda.
Broda jest super. Ale to ono jest w każdym zestawie tak samo. Tutaj taki nadruk. No najciekawsze jest to ta, nie wiem, spódniczka taka mistrza Wu.
Sukienka. To chyba jakiś płaszcz on nosi.
Chyba tak. Tu żadnej broni dodatkowej nie ma, jemu wystarcza sama ta pałka.
Pałka.
Także mistrz.
Pałka policjanta.
Słuchajcie, teraz dajemy Charliego z armii rekinów. Zaraz wam pokażemy jego broń, ale najpierw tutaj zobaczcie, jaki piękny zarost. Słuchajcie, tutaj z tyłu tak. Z boku nie ma nic. No i zwykły komandos.
Rybny komandos po prostu.
Szkoda, że nie ma tutaj na bucikach nic na przykład.
Ryby na przykład.
<laughs> Kawałka ryby na bucie. No i taka czapeczka, można mu zrobić tak na bok elegancko. I słuchajcie, on dostaje taką broń. Tutaj zobaczcie, czyli
Ryba ze strzałą.
tak, trzyma za rybę i nie wiem, co on tym robi. Dźga? <laughs> Jakoś ciężko powiedzieć, co on tym robi. Słuchajcie.
Trochę jak miecz chyba.
Tak. I teraz moja ulubiona figurka ze wszystkich figurek z LEGO Ninjago.
Garmadon w takim stroju.
Garmadon. Dokładnie, słuchajcie. Genialna czapa. Naprawdę. Mistrzostwo świata uważam. No tutaj ten naramienniki to jest jak gdyby jeden klocek. Nie wiem, czy go tak tutaj zdradzę. Czy to widać, czy nie. O tak o.
Da się. I drugie też.
I z drugiej tak samo. Ten nadruk z przodu jest spoko. Szału tutaj nie ma, ale wygląda fajnie. No i z tyłu jeszcze tu wam pokażę, tak o.
Pelerynka.
W ten sposób. Czy Garmadon ma dwie buźki? Nie. Czyli z tyłu czarne, a z przodu taka, nie wiem, to jest uśmiech, złowieszczy uśmiech to jest, nie?
Jaka gęba. Złowieszcza.
No i oczywiście fajny jest ten niebieski materiał, niebieskie coś.
Coś.
Pasuje.
Do niego tak. Taki ciemny lord.
Naprawdę uważam, Lord, tak. No właśnie, on jest wysoki, super. Tutaj w zestawie dostaję jeszcze dwa srebrne miecze.
I to by było na tyle. Tu jeszcze mamy broń,
Laserek.
czyli ten laserek taki. Adaś słusznie zauważył, że to jest jak bryloczek w normalnych tych laserkach.
I żeby to zdjąć, to normalny laserek dla kotka.
Tak, tak. Tutaj jest tylko uchwyt, że ludek może go złapać.
I to tak, możesz złapać.
No, tu straciliśmy ostrość. Dobra, słuchajcie. Tyle z tych gadżetów. Przechodzimy do...
Na większego gadżetu.
Tak, czyli do smoka. Nie, mechanicznego smoka zielonego ninja.
Lloyda. A tak.
Słuchajcie, tak wygląda calusieńki smok. Adaśko, może byśmy go w ogóle zaczęli od zmierzenia. Czy faktycznie ma te 60 cm?
Dobra.
Tak jak mówią, proszę bardzo, z tej strony możesz złapać. Czekaj, troszeczkę do tyłu go. I tam dalej, Adaś, musisz. Tu go naciągnę.
Może wyprostuję.
No, no, no. Dobrze, dobrze. Czekaj, bo ten ogon mu się wije. No dawaj w dół.
Jakoś tak.
Ma. Z mojej strony idealnie. U ciebie to tam jest...
61 coś widzę.
No ja widzę tu z tej strony równiutko 60. Także zgadza się. Dawaj. I teraz tak. Podjeżdżamy do przodu. Zaczynamy od paszczy. Adaś, co ty twoim zdaniem jest najciekawszego w gębie?
Najciekawsze w ogóle ten kloczek. Nigdy takiego nie widziałem.
Ten czubek tutaj paszczy i ten spód też.
No.
Zdaje się, że spód był pakowany w ogóle osobno w osobny woreczek.
Tu też jest takie miejsce.
Tak, fajne te właśnie... Generalnie kolorystyka tego smoka, że jest tak, że jest ten taka zieleń, taka jaśniutka, taka ciemniejsza, tu od spodu, w niektórych miejscach i właśnie złoto.
Jest niezła.
Naprawdę fajnie, niektóre elementy są tutaj wykorzystane, przykładowo tak jak te banany tutaj, nie?
No i te wąsy.
Albo wąsy super z jednej, z drugiej strony, on jest symetryczny, także będziemy wam pokazywać tylko z tej. Tutaj fajne z ostrza zrobione i z uchwytu na miecz świetlny, te nie wiem, rzęsy, no wszystko.
Tak. Te oko to chyba dookoła w ogóle to jest kloczek. A nie, myślałem, że to opony, a to jest jednak pojemniczek.
Tak, tak. Aha, bo to ja to składałem, faktycznie. Słuchajcie, gęba taka, nic tam, no można ludka, flaga zamiast, znaczy język jest zrobiony z takiej interesującej flagi, w takim kolorze różowym mieliśmy kiedyś?
To flaga. Języka. Niezłe. Chyba nie.
Chyba nie. Słuchajcie, tutaj dla porównania wam wsadzę gostka.
A, połykam.
Zobaczcie, on spokojnie wchodzi cały. Powiedziałem, wchodzi cały. O.
Nie.
Wchodzi, nie wchodzi? Wow.
Nie.
Wsadzimy innego. Wsadzimy Lloyda. Załóżmy, że się... O, tak o.
No.
Tutaj na końcówce.
Dlaczego jesz pana?
Zobaczcie. Super. I teraz tak. Przechodzimy dalej. Tutaj w wielu miejscach się zgina, tak jak tu albo tu.
I tu, i tutaj.
Tak, jeszcze takie dodatki, wszystko, tak. Wszystkie te tutaj rogi na górze, to wszystko można poodginać. Ustawić go tak naprawdę jak chcemy. Różne miny możemy tu porobić.
Tak, ale chyba tak najładniej wygląda.
Tak, słuchajcie, tutaj mamy kabinę. Zaraz zobaczycie zdjęcia z drugiej strony, jak to fajnie wygląda i z Lloydem w środku.
I tu chyba jeszcze na miecz.
Tutaj z boku, tak, można jego broń wczepić. Czy z drugiej strony też? Nie.
Nie. O, to fajnie, że z jednej strony tak, a nie.
Elegancko to zrobili. Słuchajcie, od góry wygląda w ten sposób. Tutaj tak naprawdę jest tylko jedno miejsce do siedzenia i dalej już po prostu jest smok. Nie ma żadnych takich miejsc, żeby ktoś więcej mógł...
Tak, a na opakowaniu zauważyłam, że mistrz W tutaj jednak stał, albo tu gdzieś.
Albo tego klocka można zdjąć i tam posadzić, coś takiego. No ale generalnie nie ma przemyślanego miejsca, żeby ktoś mógł usiąść.
Tak.
Zobaczcie, jak fajnie wyglądają te kolce i strasznie dużo ich dostajemy, te czarne.
Tak.
Ciągną się przez całą długość tego smoka. Naprawdę fajna rzecz. Tutaj chyba dalej też jest zginany.
I tu na gumowo zresztą.
Tak, że tak amortyzuje trochę. Dalej jest chyba najciekawsza funkcja zabawowa tego smoka, czyli możesz, Adaś, pokazać z tamtej strony.
Tak, że tak.
Mamy takiego dingsa i po prostu ruszamy nim i on straszliwie mocno bije.
Ogonem.
Ja tu postawię, poczekajcie, postawię tutaj Garmadona, dajesz. O, nie tu, momencik.
<laughs>
Tu chyba będzie lepiej. To jak on to robi?
A teraz nie dosięga.
Dobra, wracając tutaj do tej części.
To tu ma te silniki.
A właśnie, tu jest też ciekawa rzecz. Ja go złapię może w ten sposób.
A, to jeszcze jest ruchome. Po drugiej stronie też.
Tak, i w ogóle możesz to podnieść do góry.
Uuu.
Ok, tutaj musisz trochę stanąć. O właśnie. Teraz tak, zabieramy nogi, dajemy mu do przodu te łapy.
A, i strzela.
Aha, no właśnie, jak już jesteśmy przy tym, tu są normalnie strzelające pociski z jednej i z drugiej strony.
<laughs> Pociski.
Ale tak, tutaj jest ten duży element z naklejką, no z jedną naklejką i z drugiej strony też, taka sama. Możemy to podnieść.
I silniki.
Wysuwają się silniki, ale fajne jest to, że smok musi te nogi dać jak gdyby do przodu w taką pozycję Supermana.
Turbo doparacz. I strzela jak Spiderman. Psiu.
Bardziej jak Superman lata, bo musi do...
Tak, ale kiedy strzela, też tak musi zrobić Spiderman. Ale tylko z jakimś takim.
Tak, no tak. Z takim czymś.
Oho.
Także tutaj mamy silniki. One są tylko ruchome tutaj i to wszystko tak naprawdę.
Tak o. I ogólnie tak.
Aha, jeszcze tutaj coś się kręci. Od spodu smok wygląda w ten sposób, czyli dużo tych ciemnych elementów.
Tutaj, tutaj.
A, te łapy też są nawet niezłe, takie dinozaurowe w ogóle.
Tak, niebieski, ten, jaki niebieski? Zielony kolor, złote palce i czarne właśnie pazury. Też naprawdę fajnie to wygląda. Ja nie wiem, co to jest za symbol ten.
Niezłe. <laughs> Nie wiem, niby, że łuski może.
5. Jeśli to są łuski, no to jakoś tak dziwnie to wygląda. Tutaj bardziej pasują na łuski, takie złote, nie?
Tak.
Czy tutaj jeszcze, Adaś, coś jest interesującego? Jeszcze te ciemne...
To. To też nawet.
A co to jest? A taki, że design po prostu, taki fajny wygląd, że jest ukryty jeden. To jak chcemy tak naprawdę.
A nie.
Może być tak, może być tak, jak chcemy.
To miało być w sumie tak na boki.
Aha. Elegancko. Zobaczcie, jak tutaj ten ogon pracuje.
Rusza.
Rewelacja. No i dobra, Adaś, jaką ocenę dałbyś temu zestawowi? Od 0 do 10, od 1 do 10, może tak?
Muszę szybko pomyśleć. Chyba 9,5 na 10.
Aha. Coś by, nie wiem, zmienił w konstrukcji tego smoka albo coś?
Tak. Bym dodał jeszcze skrzydła. Wiem, że to robot, ale tak by lepiej wyglądał.
Bo w tej formie to on lata trochę jak wąż taki, nie? W powietrzu.
Tak.
Przynajmniej tak jest w grze i chyba w filmie też tak będzie. Także naprawdę fajny zestaw. No i tyle, przechodzimy dalej.
No i dobra, w dzisiejszym odcinku to wszystko.
Słuchajcie, dajcie nam znać, jak wam się podobał ten zestaw. Już niedługo nagramy odcinek z całej naszej kolekcji, jaką mamy.
Tak.
To jest tam, nie wiem, 6 zestawów, kilka książek, jakieś naklejki, minifigurki, coś takiego nagramy.
I naklejki.
Także to powinno się w ten weekend jeszcze pojawić.
Chyba tak.
No i co? Dziękujemy wam za oglądanie i do zobaczenia!
Pa. Hej, cio. Oj.